Hej, witajcie, z tej strony Regel. Dzisiaj pokażę wam poradnik, jak mieć te stare dwa kursory w Robloxie. Oczywiście ten poradnik jest yy, no, ten poradnik oczywiście jest dla osób, których nie lubią tego kursoru nowego, czyli na przykład dla mnie, jak dla mnie. No, więc tutaj wpisujecie w wyszukaj Roblox Player. Oczywiście tutaj mają Windows jedenaście, tak jak ja, tutaj mają do dziesiątki. Ale klikacie w tym jakby miejscu obok Windowsa, to taką lupę. Wpisujecie Roblox Player i klikacie prawym przyciskiem myszy i wtedy otwórz lokalizację pliku i tutaj to samo na Roblox Player, prawy przycisk myszy i otwórz lokalizację pliku. Później klikamy Content, Textures i szukamy takie coś jak Arrow Cursor i Arrow for Cursor. I macie tutaj, o. Dobra. A jak znajdziecie, to klikacie tutaj lewym przyciskiem myszy, a tutaj przytrzymujecie Ctrl i lewy przycisk myszy. Kopiujecie to i wtedy wracacie się i szukacie takiej rzeczy jak Cursors. No, ja akurat tutaj mam i Keyboard Mouse. Ja już to mam zrobione, ale pokażę wam, jak to jeszcze wkleić. Czyli, że tutaj wklejacie, jak już powiedziałem, i zamień pliki w miejscu docelowym. Ukończ, tutaj miałem taki ten pasek ukończono. I oczywiście gracie przyjemnie i się bawcie. Narka!